MiG dwadzieścia dziewięć M U seria dziewięć trzynaście. Jest to model w wydaniu specjalnym, nowe opracowanie starego wydania z małego modelarza z roku dwa tysiące trzynastego, ponieważ dwie, jakby dwie redakcje, redakcja Małego Modelarza, wydawnictwa Answer, podjęły taką inicjatywę, aby wspomóc modelarzy, a właściwie ich ro-, rodziny modelarzy z Ukrainy. I właśnie tu w stópce możemy przeczytać, że zysk ze sprzedaży tego modelu zostanie przeznaczony dla modelarzy z Ukrainy i ich rodzin, które ucierpiały w wyniku agresji. E, wszystkie środki ze sprzedaży tego egzemplarza będą przeznaczone na pomoc dla rodzin modelarzy. E, I tak powstał, powstał tu na bazie, na bazie MiGa dwudziestego dziewiątego z wydawnictwa Małego Modelarza powstał, e, powstało jakby opracowanie w nowych barwach, czyli w barwach ukraińskich MiGa dwudziestego dziewiątego. Wydanie w małym formacie, czyli ciut większe jak format A cztery. Pierwsza strona zawiera historię MiGa, natomiast jest troszeczkę zmieniona jak w małym modelarzu. Następnie budowa modelu. Budowa modelu, w zasadzie opis tej budowy, nic nie jest zmieniony. Dokładnie opisuje tak jak, tak jak i w małym modelarzu. Opracowanie modelu Roman Staszałek i Marcin Dworzecki. Natomiast okładkę ilustrował Seweryn Fleischer. Bardzo ładna okładka. Rysunki. Rysunki zostały w zasadzie te same jak w małym modelarzu. Może troszeczkę zmieniono tutaj układ ich na stronach, ponieważ jest troszeczkę to, e, skład jest troszeczkę inny. Większe jest jak małego modelarza. Troszeczkę te rysunki są, ale w zasadzie rysunek pierwszy przedstawia się tak samo. Następna strona to reklamy związane z wydaniem, które się ukażą bądź już ukazały, też w barwach ukraińskich. Transporter MiG dwadzieścia jeden, wręgi. Wręgi oczywiście też można już otrzymać, tu dokupić cięte laserowo, ale jest taki sam, to same oznaczenie. Może ta część główna.
Część podstawowa wręg jest troszeczkę w innej grafice. Ona się tu różni, natomiast cały układ wręgi są takie same jak w egzemplarzu małego modelarza. Następna strona podobnie. Oczywiście kolorystyka tu została zmieniona. Tak jak oryginał, jak malowanie ukraińskich samolotów. Jest to geometryczna, nieregularna barwa czterech kolorów można by przyjąć, ale w zasadzie układ tych części jest taki sam jak na stronie małego modelarza. Ja tutaj porównuję również, yy, będę pokazywał zdjęcia obok yy, strony akurat z małego modelarza, także można sobie porównać. Oczywiście stateczniki zostały też zmienione, ale układ na stronie jest taki sam. Znając właściwie, żeby to przyspieszyć, jest to dobra, dobra taktyka, żeby, żeby po prostu jakby stare wydanie przekształcić w nowe, zmieniając tylko jego grafikę. Nie wiem, jak tu z pasowaniem, z błędami jest, nie, nie, nie mam w swojej kolekcji ani zbiorach, ani nie zrobiłem miga dwudziestego dziewiątego. Nie wiem, jak spasowanie, jak to się składało. Proszę o opinię. Może dla innych to też będzie pomocne. Czego tu mi zabrakło w tym, w tym malowaniu, jak w poprzedniej wersji dwudziestego dziewiątego w małym modelarzu, były jeszcze napisy eksploatacyjne na, na poszczególnych elementach, na skrzydłach, można to sobie porównać. Tu tego zabrakło. Można by było się tutaj jakby pokusić o tą cyrylicę, bo, bo tak można by było przyjąć, że było pisane cyrylicą, tak jak to w radzieckich też samolotach się dzieje. Układ części, tak jak powiedziałem na wstępie, jest ten sam. Oczywiście w niektórych przypadkach tu na przykład jest, jest na tej stronie szablony elementów, które trzeba wy-, wykonać samodzielnie, jest taki sam, natomiast w tym miejscu był Jest co innego, tu jest reklama wydania MiGa dwudziestego pierwszego w malowaniu z oznaczeniami ukraińskimi. I ostatnia strona, jak zwykle, przedstawiająca cały dorobek wydawnictwa. Ja dołożyłem swoją cegiełkę do tego wsparcia i zachęcam innych modelarzy do, jeżeli nie nawet do zrobienia sobie jako modelu, to do, do samego zakupu, żeby to mieć w swojej kolekcji. Jest to ciekawa inicjatywa, ciekawe, ciekawe opracowanie w nowym malowaniu, to znaczy opracowanie jest stare, ale jakby w nowym wydaniu. Nakład, nakład tu widziałem, jest tego wydania sześćset pięćdziesiąt egzemplarzy. Może, może będzie, może będzie to jeszcze dodrukowane. No oby, oby inicjatywa się przyjęła i oby sprzedaż była jak najwięcej, największa, bo szczytny cel. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.